Mamy to, moi drodzy, mamy zwiastun odcinka drugiego z y, cyfrowego cyrku. Dzisiaj obejrzyjcie ten mój odcinek od początku do końca, ponieważ zrobimy dzisiaj analizę, pokażę wam wszystkie sekrety. Zapraszam serdecznie, reagujemy, lecimy z tym. Nie mogę się doczekać. Ja cię, jest Pomni. Ale jajka. Jest, jest, patrzcie. Ona śpi, czy się już się obudziła chyba? Wcześniej na tym zdjęciu widzieliśmy, jak ona spała. Patrzy się w tą kotarę. No to ładnie.
Ah, hey, Pomni!
O Jezu!
Guess what?
No.
You're right! The pilot to the Amazing Digital Circus reached our goal of one view and will
Jednego wyświetlenia odcinek pilotażowy, tak? Pięknie.
now be upgraded to episode one of the Amazing Digital Circus full series!
Is that how that...
Czyli on będzie ulepszony.
Pilot to the Amazing Digital Circus reached our goal of one view and will now be upgraded to episode one of the
Czyli teraz nie będziemy mieli odcinka drugiego jako drugiego, tylko jako pierwszy i to będzie niby drugi. Rozumiem, bo to był pilotażowy. No to nieźle.
Amazing Digital Circus full series!
Super.
Is that how that normally works?
Shut up! I have so much to show you! Your little crying face left quite the little crying mark on the internet.
<laughs> Nieźle.
Something I don't canonically have any knowledge of. Take a look.
What the f am I looking at?
The consequences of our actions. And it's only going to get worse from here.
Okej.
Uh, uh, uh,
Czy ona tutaj ogląda jakieś filmy takie nie, niedobre?
oh no.
But that's not what I'm here to show you. I'm here to show you all the cool adventures
Candy Canyon Kingdom, czyli jakieś cukierkowe królestwo kanionowe.
you and your funny buddies are gonna go on! Like this cool Candy Kingdom! And Kinger with a shotgun! And let's not forget about minimum wage labor! How about some- wait, wait, wait. This isn't finished yet!
Ej, co to boisko?
Don't look!
Hi, Caine! I'm gonna kill you!
Uh, what?
Co?
Why?
I read all the scripts and saw I don't get a single line of dialogue while the moon gets two!
O nie!
I mean, I guess we could give you some more lines.
Okay, never mind. I don't want to kill you anymore.
Speaking of dialogue, there will be all sorts of new dialogue from many of our new colorful characters!
<laughs> Nieźle. Nowe postacie.
With this many new characters, imagine all the violent shipping wars that we'll be completely powerless to do anything about!
Wow!
Is, is this a cry for help? I see.
Co to jest normalnie?
I blacked out for a second. What happened?
Uh, you...
How can we support the production of this cool new show?
Great question, Pomni. All merch sales go right back into funding the show and allow us to do bigger and crazier things!
A, czyli tu mamy reklamę też produktów.
Wowee! I'd become a pin if it meant getting sold to fund more wacky adventures.
Like this bubble pin!
<laughs>
And this Pomni pin.
A, reklama sklepu też.
And we can't forget about this me plushie. Also available is this cool shirt and Digital Circus sticker sheet.
Wow. Czyli reklamują też te koszulki.
Plus a limited edition vinyl record featuring all the songs from the Digital Circus pilot. And I haven't even mentioned these cool plastic figurines that well-adjusted people can be normal and responsible with.
No okej, nieźle. O, figurki.
These products are only available at digital circus dot store.
Ło, drogie to.
Any other source is a dirty bootleg and won't support the show, no matter how they look. That's digital circus dot store.
Czyli zachęcają, żeby kupować tam.
And that's all I have to announce.
Okej.
Bye.
Episode will come out when they are ready. Czyli pojawią się, kiedy będą gotowe. No to nic, analizujmy to, słuchajcie, bo tutaj jest wiele rzeczy, które, e, które warto poanalizować. Mamy jakby zapowiedź odcinka, e, który będzie odcinkiem pierwszym po pilotażowym, czyli w sumie drugim. No skomplikowane, ale wiecie, myślę, o co mi chodzi. Natomiast tak, mamy tutaj naszego szefa <laughs> cyrku. Czekajcie, czy z tych kostek coś wynika? Czy może są jakoś ustawione? B, A, T. Bo te kostki mogą być tutaj, nie? No i oczywiście jest, że ten cyfrowy cyrk dużo popularność zdobył i tak dalej, prawda? E, tutaj. No i przede wszystkim mamy zapowiedź nowych postaci, to was interesuje. E, przede wszystkim będziemy mieli nowe, nowe miejsca, między, in, między innymi te cukierkowe królestwo. To jest jakiś zamek z piernika, jakieś cukierki. Mamy wóz z jakąś postacią tutaj w ogóle. Ciekawe, ciekawe to jest. Mamy tutaj oczywiście powrót tych wszystkich postaci, którzy, które były.
And Kinger with a shotgun.
Co on tu robi w ogóle?
A shotgun.
Czy on tu sprząta, czy co to jest?
And Kinger with a shotgun. And let's
A nie, tu strzelba była, on coś zrobił?
Kingdom. And Kinger with a shotgun.
Okej, to dziwne.
And let
Mamy tutaj oczywiście e, Jaxa, który ten będzie pracę jakieś robił w McDonaldzie albo coś. Czekajcie, jak to się nazywa?
gun. And
Sp- Spacji, spacji jakieś.
let's not forget how about
Tu jest oczywiście ten.
Kill you! And
or color character will be completely powered about out for
Is this
Cool.
Okej, tutaj były te nowe postacie, nie?
We fund more.
power new sorts of new with the many new characters. Imagine all the violent shipping wars that we'll dialogue from and
I want to kiss and kill you! I don't get two.
but that's not what I'm here to show you. I'm here to show you all the cool adventures
Mamy te nowe postacie i chcę to zobaczyć. E, słuchajcie, bo to musimy tak przeskipować bardzo, przy, zatrzymać, żeby poznać te nowe postacie, które e, dostaniemy oczywiście.
No i tutaj będziemy mieli przedstawione te nowe postacie, o których on tutaj mówi. E, zobaczmy sobie je, bo on będzie je pokazywał, tylko one tak szybko mignęły. O właśnie, patrzcie, dość ich jest sporo. Zaraz sprawdzimy sobie. Mamy tutaj postać tego, nie wiem co to jest, aligator albo krokodyl. I to jest w tym cukierkowym królestwie. Wygląda jak trochę taka postać Indiana Jonesa, nie? Mamy też tego, e, słuchajcie, no to jest ciężko zobaczyć. Czyli to jest właściciel tego e, Sadsti? Balono, balonikowy oczywiście gość. Mamy jakąś płytę z nagraniem. Pewnie będziemy też po kolei poznawać prawdę, dlaczego ludzie znikają z tego cyrku i stają się abstrakcjami. Mamy też kolejną postać tutaj z cyrku, jakiś potwór taki <laughs> żelkowy czy coś z takiej mazi. Mamy duszka i to jest chyba w tym pokoju, gdzie jest ta taśma, więc jest duszek też. I mamy naprawdę bardzo dużo postaci tutaj. To jest niesamowite. Patrzcie, tu jest kolejna scena. Wow, niesamowite to jest. Patrzcie, tu jest ta królewna cukierkowa. Coś jej cukier... oczy trochę się wy... wykrzaczyły. I tu jest kolejny. Także naprawdę bardzo dużo nowych postaci zostanie pokazanych. Nie mogę się już doczekać niedługo kolejne analizy nowego zwiastuna, bo poznaliśmy tam masę ciekawych informacji. Dajcie znać, co myślicie.